Gmina Kobylin-Borzymy położona jest w województwie podlaskim w północnej części powiatu wysokomazowieckiego. Zajmuje powierzchnię stu dwudziestu kilometrów kwadratowych. Gminę zamieszkuje około trzech tysięcy trzystu mieszkańców w czterdziestu wsiach, posiadających status sołectwa. Miejscowość Kobylin-Borzymy, stanowiąca siedzibę urzędu gminy, znajduje się w centralnej części gminy. Ziemie nad rzeką Śliną zostały skolonizowane na początku piętnastego wieku. Wieś Kobylin-Borzymy założył w latach tysiąc czterysta czternaście do tysiąc czterysta dwadzieścia pięć potomek jaćwieski Giedeten, który od księcia mazowieckiego otrzymał za zasługi sześćdziesiąt włók ziemi superfluvia Slina nad rzeką Śliną. W gminie występują wsie o historycznie ukształtowanych układach osadniczych. Na przykład w Kobylinie-Borzymach znajduje się zespół wiejski o układzie ulicowym. Obszar gminy charakteryzuje się dużym odsetkiem potomków drobnej szlachty. W piętnastym wieku nad rzeką Śliną i Rokitnicą osiadła ludność mazowiecka. Dała ona początek trzynastu rodom szlacheckim zamieszkałym obecnie we wsiach o charakterystycznych dwuczłonowych nazwach. Pierwszy człon złożonej nazwy pochodził od nazwiska rodu, drugi stanowił określenie gałęzi rodu, która daną wieś zasiedliła. W dwa tysiące piątym roku, w dwieście czternastą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, dokonano uroczystego poświęcenia insygniów gminy, herbu, flagi i pieczęci. Zgodnie z ustaleniami obowiązującymi w heraldyce, podstawową częścią herbu jest godło. W celu zachowania tradycji w godle gminy został umieszczony krzyż z herbu Prus. Widniejący po lewej stronie tego herbu złoty kłos z ośmioma ziarnami i siedmioma wąsami podkreśla rolniczy charakter gminy. Złota barwa symbolizuje bogactwo i słońce, liczba osiem ziemię i płodność, zaś liczba siedem równowagę i mądrość. W herbie tłem godła jest tarcza. Ma ona barwę czerwoną, ponieważ kolor ten świadczy o szlacheckim pochodzeniu mieszkańców gminy. Flaga przedstawia herb gminy na tle barw narodowych, bieli i czerwieni. W tysiąc czterysta czterdziestym ósmym roku powstała parafia rzymskokatolicka w Kobylinie. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku teren obecnej gminy został włączony do Korony Polskiej wraz z województwem podlaskim i ziemią bielską. W okresie międzywojennym gmina nosiła nazwę Piszczaty. O tragicznych losach obu wojen światowych przypominają znajdujące się tu cmentarze i mogiły.
Wieś Sikory Tomkowięta została spacyfikowana trzynastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Powodem pacyfikacji były odmowa pójścia mieszkańców do robót drogowych oraz zatrzymanie kontyngentów. Zamordowano czterdzieści dziewięć osób, w tym szesnaścioro dzieci. Tragedia we wsi Wnory-Wandy miała miejsce dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Zamordowano wówczas trzydzieści dwie osoby. W pobliżu wsi Stare Garbowo znajdują się dwie mogiły, w których pochowano kilkunastu partyzantów zabitych jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w czasie walki z niemieckimi żandarmami. We wsi Kobylin-Pogorzałki znajduje się kamienny obelisk upamiętniający wywózkę pięćdziesięciu trzech mężczyzn do obozu Gross-Rosen w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Większość z nich zginęła w obozie. W pobliżu wsi Zalesie Łabędzkie znajduje się mogiła z pierwszej wojny światowej mająca kształt kopca, kurhanu, gdzie spoczywa około trzystu żołnierzy armii rosyjskiej i niemieckiej poległych w walkach w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Gmina Kobylin-Borzymy jest obszarem o szeroko rozwiniętym rolnictwie. Użytki rolne zajmują około siedemdziesiąt cztery procent powierzchni fizycznej gminy. Największą część gminy stanowią grunty orne, około sześćdziesiąt procent. Ponadto duży obszar zajmują lasy, osiemnaście i cztery dziesiąte procent oraz łąki i pastwiska, czternaście procent. Lokalny transport gminny i międzygminny obsługuje sieć dróg gminnych i powiatowych oraz droga wojewódzka Jeżewo-Sokoły i droga krajowa numer osiem Warszawa-Białystok, na której w chwili obecnej trwają prace budowlane. Po przebudowie wjazd na drogę S osiem będzie możliwy dzięki dwóm węzłom – Kobylin i Sikory. Nad drogą powstanie również przejście dla zwierząt. Specyfiką gminy jest wysokotowarowa produkcja mleka. trzystu dziesięciu rolników dostarcza do spółdzielni mleczarskiej Mlekowita w Wysokiem Mazowieckiem i spółdzielni mleczarskiej Mlekpol w Grajewie rocznie około czterdziestu pięciu milionów litrów mleka. Pozarolnicze funkcje wsi rozwinięte są w niewielkim stopniu. Są to przede wszystkim usługi związane z obsługą rolnictwa. W miejscowości gminnej Kobylin-Borzymy mają swoją siedzibę zakłady i obiekty użyteczności publicznej, między innymi kościół parafialny, urząd gminy, szkoła podstawowa, biblioteka publiczna, ośrodek zdrowia, apteka, poczta, oddział banku spółdzielczego, lecznice zwierząt, sieć sklepów i placówek usługowo-handlowych.
Do każdego sołectwa prowadzi droga asfaltowa. Wszystkie miejscowości posiadają wodociąg, telefon oraz dostęp do internetu. Wodę do gospodarstw dostarczają trzy wodociągi zbiorowe. Funkcjonuje jedna szkoła publiczna, dla której organem prowadzącym jest gmina. Jest to szkoła podstawowa imienia księdza Piotra Skargi w Kobylinie-Borzymach. W przeszłości w oparciu o bazę zlikwidowanych szkół publicznych utworzone zostały szkoły niepubliczne, dla których organem założycielskim jest Stowarzyszenie Edukator z Łomży. Dzięki temu od września dwa tysiące dwunastego roku działają szkoły podstawowe w Stypułkach Święchach i w Norach Kurzelach. Na terenie gminy znajduje się również punkt przedszkolny Bajka, utworzony w dwa tysiące dwunastym roku przy ówczesnym zespole szkół w Kobylinie-Borzymach. Na szczególną uwagę zasługuje układ wsi, ulicówka reprezentująca piętnastowieczne osadnictwo. Warto też przyjrzeć się obiektom architektonicznym, takim jak kościół w stylu neogotyckim pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa, męczennika, wzniesiony w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset cztery. Cmentarz rzymskokatolicki i kaplica cmentarna z tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. Na cmentarzu znajdują się nagrobki ludzi zasłużonych dla ojczyzny, między innymi grób Zbigniewa Rećko, porucznika Armii Krajowej, który zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. W Starych Wnorach znajduje się drewniany kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Szkaplerznej. Kościół wzniesiono w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, a parafia została erygowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. We wsi Kurowo w pobliżu narwiańskich rozlewisk wznosi się dobrze zachowany dwór szlachecki z dziewiętnastego wieku, zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Obecnie jest on siedzibą Narwiańskiego Parku Narodowego. Całość otacza rozległy teren parku liczący siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt hektarów, przez który przepływa rzeka Narew. Malowniczy krajobraz, położenie nad rzeką Narew oraz bogata flora i fauna to niewątpliwe zalety. Bogate środowisko przyrodnicze zachęca do uprawiania turystyki, zwłaszcza krajobrazowej. Rzeka na obszarze parku jest udostępniona do wędkowania. Urozmaiceniem wypoczynku mogą być przejażdżki łódkami, pychówkami. Można też wypożyczyć łodzie i kajaki. Przy dworku znajduje się strzeżone pole biwakowe, kładka edukacyjna, wieże widokowe, wiata i miejsce na ognisko.
Do stałego repertuaru imprez odbywających się w gminie wpisała się biesiada miodowa, organizowana w ostatni weekend sierpnia we wsi Kurowo. Pasieki z Podlasia mają tu okazję do zaprezentowania swoich wyrobów. Można spróbować wszelkich gatunków miodu, obejrzeć i kupić wielobarwne nektary, świece z wosku pszczelego i preparaty lecznicze z propolisu. Również w Kurowie w Narwiańskim Parku Narodowym w miesiącu kwietniu organizowana jest impreza Dni Ptaków. W parku żyje ogółem dwieście trzy gatunki ptaków, z czego sto pięćdziesiąt cztery to gatunki lęgowe i prawdopodobnie lęgowe. Pozostałe gatunki spotykane są na przelotach w trakcie wędrówek. Przez teren gminy Kobylin-Borzymy przebiegają też szlaki turystyczne, między innymi ścieżka dydaktyczna Kurowo, kładka wśród bagien, około jednego kilometra. Kurowo, most na Kurówce, Reduta Koziołek, zerwany most Kurowo, szlak prowadzi po Narwiańskim Parku Narodowym. Trasa umożliwia obserwację unikalnej narwiańskiej przyrody, a także znajdujących się na niej zabytków, między innymi pochodzącej z czasów potopu szwedzkiego Reduty Koziołek. Narwiański labirynt o długości czterdziestu pięciu kilometrów, kajakiem wokół Kurowa, rozlewiskami Narwi, szlak rowerowy Doliny Śliny o długości trzydziestu trzech kilometrów. Tradycyjnie co roku w szkole podstawowej w Kobylinie-Borzymach w czerwcu organizowana jest impreza środowiskowa Festyn Dni Rodziny. Jego celem jest umocnienie więzi rodzinnych, integracja społeczności lokalnej oraz propagowanie zdrowego stylu życia. W tym dniu także odbywa się uroczystość nadania medali za długoletnie pożycie małżeńskie, pięćdziesięciolecie. Również szkoła podstawowa we Wnorach Kurzelach organizuje corocznie festyn Czas na zdrowie, propagujący wśród rodzin między innymi zdrowy styl życia oraz treści antyalkoholowe. W dniu jedenastego września dwa tysiące szesnastego roku w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Stanisława biskupa męczennika w Kobylinie-Borzymach odbyły się dożynki diecezjalne. Do Kobylina przybyło wówczas około sto dwadzieścia delegacji z tradycyjnymi wieńcami dożynkowymi. Nawiązywały one do Roku Miłosierdzia, rocznicy Chrztu Polski, wizyty papieża Franciszka, Światowych Dni Młodzieży i wizerunku Matki Bożej. W programie dożynek nie zabrakło podziękowań dla rolników za ich ciężką pracę. Po nabożeństwie mieszkańcy gminy i przybyli goście wzięli udział w festynie dożynkowym.
Gmina Kobylin-Borzymy to miejsce przyjazne gościom i turystom. Dzięki korzystnemu położeniu, ciekawej historii i bogatej przyrodzie jest miejscem wartym odwiedzenia i spędzenia tu wolnego czasu.